Wybory parlamentarne mamy za sobą. W tym roku licytacja wyborczych obietnic była bardzo ostra, a deklarowane kwoty wydatków kosmiczne. Część komentatorów i ekonomistów uważa, że to nic groźnego. Deklaracje wyborcze to jedno, a rządzenie to drugie. Nie ma się więc o co martwić z góry. Oczywiście nie wiemy, jaką politykę gospodarczą będzie prowadzić nowy rząd i do jakiego stopnia zobowiązania wyborcze zwycięskiego ugrupowania będą wypełniane. Chciałbym jednak powiedzieć, że nawet niewielki wzrost wydatków publicznych może nas wepchnąć w spiralę zadłużenia, jeżeli będzie temu towarzyszyć obniżenie wzrostu gospodarczego. Polskie finanse publiczne nigdy nie zostały uporządkowane i stanowią stałe źródło zagrożenia. Zagrożenie to aktywizuje się natychmiast, jeśli tylko odczuwalnie obniży się wzrost gospodarczy. Aby zobrazować tę tezę, chciałbym przedstawić Państwu dwa zestawienia. Wybrałem lata 2000-2003 i 2007-2010, dlatego że w obydwu przypadkach mamy do czynienia ze spowolnieniem wzrostu gospodarczego mniej więcej rzędu 3 punktów procentowych. I co się w tych latach dzieje? Zaraz bezpośrednio po tym spowolnieniu gospodarczym wyraźnie wzrasta poziom zadłużenia odniesiony do produktu krajowego brutto. W jednym i w drugim okresie rośnie o prawie 10 punktów procentowych, rzędu 10 punktów procentowych. W pierwszym z omawianych okresów, lata 2000-2003, mamy do czynienia ze wzrostem z poziomu niskiego do poziomu średniego. W drugim przypadku mamy już do czynienia ze wzrostem zadłużenia z poziomu średniego do poziomu wysokiego, stanowiącego już zagrożenie. Dodam przy tym, że nie udało się w latach pomiędzy, mimo wysokiego wzrostu gospodarczego, poziomu zadłużenia obniżyć. Co z tego wynika? Każde spowolnienie gospodarcze, a przecież w gospodarce rynkowej jest ono nieuniknione, powoduje w naszym przypadku skokowy wzrost zadłużenia. Dwa ostatnie spowolnienia doprowadziły ten poziom z niskiego do wysokiego. Potem nigdy nie udało się go obniżyć do poziomu sprzed spowolnienia.
Następne spowolnienie gospodarcze może doprowadzić dług do poziomu niebezpiecznego. Przy niekorzystnym rozwoju sytuacji możemy wpaść w pułapkę zadłużenia. To oznacza, że koszty obsługi długu publicznego będą tak wysokie, że aby utrzymywać wypłacalność, będziemy musieli gwałtownie obniżać wydatki publiczne. Przypomnę przy tym, że poza pierwszymi latami transformacji mieliśmy stale dodatni wzrost gospodarczy, a mimo to dług publiczny systematycznie rośnie. Obecnie mamy przyzwoite tempo wzrostu gospodarczego. To czas dobry dla porządkowania finansów publicznych, dla racjonalizowania wydatków, a nie dla ich powiększania, nawet gdyby było tylko umiarkowane.